Co ja się muszę ludzi naprzekonywać, żeby mi zaufali? A oni w kółko to samo. A czy to bezpieczne? A czy mamy jakieś gwarancje? A czy to pewna inwestycja? A czy ja wyglądam na wróżkę? No, ja jestem bankierem, a jemu ludzie jakoś ufają. Bank założył, spółkom doradza, ludzi wspiera i wszyscy za nim idą. Nikt o nic nie pyta. No tyle, że on nie dla swojego zysku to robi, prawda? I źle. I źle, bo mi rynek ten Wawrzyniak psuje. No ale co poradzić? Przecież to ksiądz. <laughs>
Ksiądz Piotr Wawrzyniak należał do czołówki postaci najdłuższej wojny nowoczesnej Europy. To on był twórcą swoistego imperium finansowego, czyli polskich spółek działających w tej branży, w zaborze pruskim. Duchowny zmarł 9 listopada 1910 roku w swoim mieszkaniu przy Świętym Marcinie. Spoczywa zaś w pięknym mauzoleum na cmentarzu w Mogilnie. 9 listopada 1845 roku urodził się Józef Kościelski, polityk, poeta i dramaturg. Absolwent Gimnazjum Świętej Marii Magdaleny w Poznaniu. Student uczelni Berlina i Heidelbergu. Podróżował po Francji, Ameryce i Dalekim Wschodzie, a następnie czynnie angażował się w działalność parlamentarną, zajmując stanowisko lojalne wobec Prus. Sam wiele pisał i stał się sławny jako mecenas artystów i literatów reprezentujących kulturę polską. W jego to parku pałacowym w Miłosławiu stanął pierwszy na ziemiach polskich pomnik Juliusza Słowackiego. 9 listopada 1878 roku urodził się Franciszek Ryl, jeden z najpopularniejszych niegdyś aktorów Teatru Polskiego. Do zawodu sposobił się własnymi siłami, jako że pochodził z rodziny robotniczej, a przygotowywał się do profesji malarza. Jak wielu ówczesnych mistrzów sceny zaczynał od ról w teatrach objazdowych. Dopiero dołączenie do zespołu Teatru Polskiego, kierowanego przez małżeństwo Szczurkiewiczów, utrwaliło pozycję Ryla na scenie. Wraz z nimi wrócił do Poznania i od razu stał się jednym z ulubieńców publiczności. Franciszek Ryl spoczywa na cmentarzu zasłużonych Wielkopolan.
Rodzina Morawskich należała do najznakomitszych rodów wielkopolskich, a jednym z jej przedstawicieli był pułkownik Witold Morawski. Służył w armii niemieckiej, a później wstąpił do wojsk wielkopolskich do pierwszego pułku ułanów. W dwudziestoleciu międzywojennym pełnił funkcje sztabowe, był też między innymi polskim attaché wojskowym w Bukareszcie i w Berlinie, a podczas kampanii wrześniowej szefem sztabu Armii Karpaty. Witold Morawski zginął 9 listopada 1944 roku, zamordowany w obozie koncentracyjnym w Mauthausen. 9 listopada 2006 roku do bazy w podpoznańskich Krzesinach przyleciały z USA pierwsze samoloty wielozadaniowe F-16 zakupione przez polską armię. Obecnie stacjonują tu 32 maszyny tego typu. F-16 uchodzą za najlepsze samoloty na świecie. W bezpośredniej walce pilot żadnej z tych maszyn nie został pokonany.